Witam, tutaj WoJciKowskiPlayGames, a to jest mój kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Minecraft Survival. Pewnie się dziwicie, dlaczego nie jestem w moim domku i no w ogóle czemu mnie nie ma na powierzchni. Jestem tutaj, ponieważ miałem formatowanie komputera i nie mogłem nagrać żadnego odcinka i usunął mi się tamten stary save. I w związku z tym będę nagrywał na tym save'ie i no i co? I będę musiał wszystko od nowa. Ale wszystko zostaje po staremu, wszystko jest tak jak było. Będę musiał sobie wgrać modyfikację Timbermod, która umożliwi mi zbieranie drzewa zbieranie drewna, no dobra, nieważne. I będę w następnym odcinku już, mam nadzieję, że będę budował domek, chyba że będę jeszcze tu. Tak, i wgrałem sobie kilka rzeczy, o fuck. Wgrałem Rei's Minimap, Optifine'a oraz Texture Packa. Ale to już było widać na samym początku. Tak, i to jest taki odcinek, tylko aby był, to nie będzie taki długi, kolosalny odcinek, to nie wiem, 5-6 minut, nie dłuższy. Bo chciałam wam wyjaśnić kilka spraw, już poruszę. I tak, będą jeszcze Igrzyska Śmierci, mam nadzieję, że jeszcze dzisiaj. I będę musiał wprowadzić grafik. Bo ponieważ już za 2 dni idziemy do szkoły, niestety. Koniec z wakacjami. Idziemy do szkoły i nie będę mógł tak nagrywać regularnie. No i będzie kiszkalka. No i co? No i nic w sumie. Zabieram, zwijam teraz to. O, już sobie zrobiłem żelazny napierśnik. Już trochę drewna mam. Ale to jest dalej za mało. Niestety. Bardzo mi przykro, że mi tamten save padł. No ja głupi kopii zapasowej nie zrobiłem. No bo... No się już z tamtym save'em związałem, bo długo go może niezbyt miałem. Ale długo, zajęło mi 12 odcinków budowanie domku, no i takie wspomnienie jednak będzie.
No ale co, nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem, prawda? Już czas na tym grać. Ale wszystko zostaje po staremu, to jest dalej Zagrajmy w Minecraft Survival, kontynuacja tamtych odcinków. Żeby nie było. No, teraz chcę wyjść stąd, sobie wgram tą modyfikację Timber Mod. No i mam nadzieję, że będą już fajne i szybkie odcinki. W następnym odcinku już jak może w następnym, nie gwarantuję, wybudujemy sobie domek jakiś tam. Nie no, to teraz jak już zacznę budować domek, to porządny ma być. No i co, no. Starego save'a już nie odzyskam, niestety, a bardzo bym chciał. No ale co? Nie moja wina, że musiałem mieć format kompa, że się akurat zepsuł. W najmniej oczekiwanym momencie. No, chodź. No. I co, no? Odcinki, jak już mówiłem, będą kontynuowane normalnie. Nic się nie zmienia. Znaczy będą jeszcze do mojego kanału na YouTube w ogóle. Będą dodane jeszcze Hunger Games, Igrzyska Śmierci oraz powrócę do hardcore'u. Oh yeah, będą znowu tylko 3 odcinki. Znając swojego farta. Nie, mam nadzieję, że teraz będą długie. Znaczy nie długie, tylko że będę dłużej sobie żył. O, tam już jest redstone. Nie wiem, czy iść... Dobra, idę do góry, bo jak ja już się tu zapuszczę, to... To jest tylko węgiel. Auć. No i mam nadzieję, że będą się moja seria, kontynuacja serii będzie się wam podobała. Mam nadzieję taką. No. Teraz jakby stąd wyjść, prawda? A wy będziecie gówno widzieć zapewne. A tam jest iron? Nie. Co jest? No. <laughs> Tak, tu jakieś piękne jacuzzi. A ja pięknie nie mam drewna. Znaczy nie mam pochodeniek. I mam nadzieję, że Hunger Games Igrzyska jeszcze może dzisiaj wyjdą. Nie obiecuję wam tego, ale może. Bo jeszcze szukam jakiegoś fajnego serwera bez lagów. Znaczy mam taki jeden, ale na nim strasznie mało ludzi gra.
No ale mam nadzieję, że już dzisiaj wyjdzie jakiś odcinek. Tak, i... O, tam jeszcze jest Iron Agot, który jest teraz niezmiernie potrzebny, ponieważ tak, brawo. Teraz najgorsza zmora, jak stąd wyjść. Dobra, już zwalę za tamto żelazo. O, to ta woda może mnie gdzieś daleko zaprowadzić. I z chęcią ją wykorzystam. Diamenty, nie? Tak, what the fuck. No dobra, nieważne. Moje głupoty są głupie. <laughs> Ale to zabrzmiało. O fuck, is das. Dobra, ten. Tylko czas marnowałem, goddammit. Nie wiem, czy by się chcieli, ale mogę to zrobić, ale nie wiem, to może być dupne. Tam się jest chyba wyjście się oznacza. Bo mogę zrobić jeszcze jakąś serię z jednej gry, tylko że nie wiem, czy was taka zainteresuje. No, mianowicie Counter. Zajebiście. Ale fart! What the fuck? Jakby teraz wyjść? Goddammit. Dobra. Ale ten tekstur pack mi się bardzo podoba, jest bardzo fajny. Nie wiem jak wam. Możecie dać w komentarzu, napisać komentarz na temat tekstur packa. Jak będziecie chcieli, to link podam w opisie następnego filmiku. Dobra. Jak ja teraz stąd spadnę, to umrę. I się wkurzę. Bardzo się wkurzę. Dobra, nieważne. No i jakby tu, co by teraz zrobić? Wy jak zwykle nic nie będziecie widzieć. Teraz spróbuję się tak sikierką. Bardzo mądre. Posunięcie to było. Bez skojarzeń. Posunięcie, ja. Wow, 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 wow. Goddammit. A się zesrałem chwilowo, ale dobra. Tak widziałem, że tam jest gravel, ale... Jezu, czekajcie, bo ktoś się do mnie do Skype'a dobija. Aha, i dlaczego jestem Steve'em, nie ma skina? Jestem Steve'em, ponieważ mam tekstur packa i nie mogę wgrać mojego skina na ten tekstur pack. Nie wiem, może dajcie mi też radę, jak to zrobić.
No. Zaraz będę kończył odcinek, bo ja tak się teraz będę musiał wykopywać. No, ale to nic. O. Tu światełko postawmy ładne. Słyszę lawę. Niedobry znak. O, węgiel zawsze się przyda na coś tam. Który jest poziom? Y 47. To jeszcze kawałek do tego brakuje. Może być nudne, to możecie sobie przewinąć. No ale jakoś się wydostać trzeba, prawda? No nie wierzę. Muszę ironowym kopać. Niestety. No. A sorry, że tak nic nie mówię, ale no co mogę mówić? Się skupiam bardzo na tym. No i dobra, jak już pod tym nie będzie dirtem już wyjścia, no to ja będę z wami kończył. I sobie wyjdę sobie sam. Będę miał zabawę na weekend. Dobra, wyszłem, koksu. Idziesz, leję. I tak, wgram jeszcze modyfikację Timber Mod, jak już chyba wspominałem o tym, nie pamiętam, ale chyba tak. I te drzewa ładnie wykoszę. I sobie zamieszkamy jak królowie. Jak w Narnie. No, ja lubię takie tereny, gdzie jest dużo drzew. I poza odcinkiem wezmę sobie Timber Moda, ładnie pościnam wszyściutko i będzie fajnie. No i co, ja już będę powoli kończył. Trzymajcie się, do zobaczenia. Miłego weekendu, bo to już jest wasz ostatni weekend, w którym nie idziecie do szkoły. Ponieważ już jest koniec wakacji niestety.
No ale już, no trudno się mówi, będę musiał i tak ten grafik wprowadzić. No i w następnym odcinku już jeszcze coś wykopię, jakieś surowce potrzebne i już będę z wami budował domek po raz drugi. Dobra. Już żeby nie zanudzać do końca, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, trzymajcie się, cześć i miłego weekendu życzę wam. O, moje. Ile mam drewna, wow, dobra. Pa, pa. Elo, ziom.